Poglądane twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Ghost Master. Oj, powiem wam, ta gra mnie dzisiaj wkurzyła. Znaczy w sumie wczoraj już. Bądźmy szczerzy. A dlaczegoż? Ponieważ byłem w połowie przechodzenia tej oto mapy. Już prawie mi wyszło. I w tym momencie komputer stwierdził, że odmawia posłuszeństwa, a raczej w sumie gra, bo ona się zwiesiła i nie zamierzała się odwiesić, po czym się samoistnie wyłączyła. Hurra! Dobra, ale przejdźmy najpierw do tego, co mówiłem na początku odcinka wtedy, bo to jest dosyć istotne moim zdaniem, a mianowicie to, że nasza drużyna jest już praktycznie kompletna. Jak widzicie, doszły nam te duchy nowe, czyli na przykład Lady Rose, po polsku zwana Lady Macabret, która... O, wait, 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 czy ja dobrze widzę? O, moce, które za to zakupiłem, widzę, że zostały. Dla mnie spoko. No, tam jak widzicie, mamy już wszystkie duchy na piętrze, nic nam nie brakuje. Z tych tu brakuje nam tylko tego jednego ducha tutaj, ale niestety to jest właśnie Darkling, tudzież ściemniak po polsku. I jak dostaniemy tylko, jak zakończymy ostatnią mapę, więc tak naprawdę będzie nam kompletnie nieprzydatny. Tutaj na dole, jak widać, brakuje nam tylko i wyłącznie jednego ducha, którego zdobędziemy w dzisiejszym odcinku. I do tego tutaj brakuje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięciu duchów, z czego dwa, nie, trzy, jeżeli się dobrze wyjdzie, to trzy, zdobędziemy w dzisiejszym odcinku. A, o rany, to będzie problem. Wiem, co tu się dzieje i bardzo mi się to nie podoba.
We are always seeking spirits to add to our forces, and headless horsemen are one of the rarest monsters.
Zaczynajmy. Oj. Jak się możemy dowiedzieć? No dobra, nie.
After all, how often does a person on a horse lose their head?
No powiem o tym po filmiku, na razie będę cicho.
We have discovered that there is a conspiracy afoot to develop Spooky Hollow, one involving the summoning of a headless horseman known as the Dragoon. Your task is to find the conspirator, expose them to their fellow mortals, and find a way to recruit the Dragoon so that we may use it to punish the mortals who foolishly believe they can dabble in our affairs without fear of the consequences.
Witam pana. No właśnie, a jeszcze zrobię tylko mini cięcie. Ciach. I wracamy po cięciu. Po prostu nie sprawdziłem, czy włączyłem nagrywanie, ale na szczęście włączyłem. Jak możecie się domyślić. Dobra. E, tutaj niestety zapełnimy wszystkie miejsca tylko i wyłącznie duchami, które nam się przydadzą do odblokowania innych duchów.
Na pierwszy ogień, ogień idzie Harriet <clears throat> wraz z, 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 z gdzie on jest? Jest. Hardboiled. <clears throat> Ta dwójka przyda nam się do odblokowania jednego ducha. Drugi duch a, będzie nam potrzebny Banzai, bo on ma Quake'a. To w sumie już tyle. Trzeci duch to będzie Weather Witch, a Rain Dancer i Ether. Trochę ich tu jest. No i ostatni duch, nasz taki główny, którego chcemy odblokować, to będzie Daydreamer i, i, i Blue Murderer. <clears throat> I teraz szybka historia. Jest zły koleś, który wskrzesza, du-, wskrzesza, wzywa ducha i straszy ludzi. Trzeba go powstrzymać i uwolnić tego ducha. Tak więc to jest misja, gdzie właśnie, żeby odblokować, żeby ją przejść, musimy zdobyć ducha. I ja za często klaszczę. O, duchy, które można zdobyć, to jest nasza dzisiaj ostatnia już plaga. Na szczęście. Będziemy mieli wszystkich. Tu mamy już wszystkie, więc nie. A następny jest e, White, jeżeli dobrze kojarzę. Tak, to jest po polsku zmrocz. Odblokujemy również bezgłowego jeźdźca. To jest bardzo śmieszne, bo jak to powiedział e, sam na początku narrator, jeźdźcy bez głowy są bardzo rzadkimi przerażaczami. No w końcu jak często ktoś jeżdżąc na koniu traci głowę. Coś w tym jest. A, i ostatni duch, jakiego zdobędziemy, jest to jeden z tych. Jak widzicie, tutaj teoretycznie mamy wszystkie okienka zapełnione, ale dwa duchy tutaj się w ogóle nie pokazują, co jest moim zdaniem dziwne. Thunder Spirit jest duchem ukrytym, więc to jeszcze kumam. Ale Wendigo normalnie się pojawia, więc nie wiem czemu. Ale Thunder Spirit to jest duch, którego dzisiaj odblokujemy. Zwie się on po polsku Burzoszpon, po angielsku chyba Storm Talon, więc sobie na jedno wychodzi.
Identify the Dragoon's master and reveal their identity to the other mortals.
No, powiem wam od razu, nie będziemy czekać, zajmiemy się... Aha, nie mamy many. Żeby ją mieć, ktoś musi zostać przerażony, bo nie mamy na tyle. Na szczęście e, istnieje taka jedna bardzo fajna opcja, że w momencie, kiedy ludzie są tutaj przestraszeni przez właśnie tego dragona, tudzież po polsku luźną główkę, um, automatycznie są oni, znaczy dodaje się do, do nas plazma. Quake'a też nie zrobimy. Harriet, ty co masz? Ile to kosztuje? Eternal Gift sześćdziesiąt. Spinning Blood sześćdziesiąt. Ok, to możemy sobie odblokować na razie jednego duszka. Pokaż się.
Crows and right?
The Wicker Man! A taste of blood!
Hmm. Właśnie. Jeden z moich ulubionych duchów ze względu na to, że w polskiej wersji miał śmieszny głos moim zdaniem, a jednocześnie bardzo fajny. Dobra, żeby go odblokować. W ogóle fajnie, że one się, oni się wszyscy pomieszali, nie? Najlepiej. Uh, Eternal Gift. Tutaj. Proszę, Harriet.
Nefarious deeds transpire within the windmill's walls.
Dobra. Się już możemy schować.
Find some way to intervene.
Seeping Blood. Właśnie, Dragon już leci i właśnie już kogoś przestraszył. O to chodziło. Seeping Blood zamienia każdą wodę w krew. Bum. Poszło.
To the sky!
Mhm.
Star wings! Now serve you!
Ej, tak jak to było w polskiej wersji, jak on to mówił, do nieba, do nieba, burza skrzydeł, chce służyć władcy straszydeł. I tu się zgodzę, on jest genialny.
My tribe roamed this land hundreds of years ago.
Dobra.
They called me Black Crow, their guardian, the strongest hunter.
Mhm.
Then the outsiders came. They slew my kin, buried me in my own land, then built a wooden dwelling above my body. This land must be returned to the wild, as it was when I was alive. For my people and for the land.
Dobra. Więc ogólnie to jest pan, który jest e, Indiańcem. I żeby go odblokować, trzeba rozwalić ten tutaj, tą tutaj chałupkę. Dlatego potrzebny nam jest Quake. Mam nadzieję, ludzie, że nic się nie stanie jak tutaj... Znaczy, fajnie było, jakbyście dostali trochę... O! Troszeczkę się przestraszyli, ale to nic.
Black Crow and the land, thank you, strange one.
O to chodziło.
How may I repay your kindness?
Pomóż mi rozwalać ludzi. sto osiemdziesiąt pięć, jest nieźle, dobra. A w takim razie teraz możemy się zająć e, odblokowaniem luźnej główki. Oj, on już znowu kogoś straszy. Dobra, to w sumie nawet troszeczkę lepiej. I tu temu też od razu dajemy Unearthly Cone. Bind. A tylko muszę zaznaczyć, że tylko z obecnego poziomu. Też tylko z obecnego poziomu. To w sumie tyle starczy. Dobra, niech ktoś przyjdzie. Jego możemy przy, przytentegować do tego pana, który śpi, dzięki czemu będziemy w stanie um, ten ich uspokoić, kiedy luźna główka będzie przyjeżdżać.
E, nie ma tak dobrze, tak? Oni najpierw muszą, oni muszą odkryć tutaj, co się dzieje. <clears throat> Co już jest nie lada wyzwaniem, powiem szczerze. O, dobra. Może już teraz na nich w sumie użyjmy Unearthly Calm. Sięgnie do tego pana? Sięgło, dobra. To znaczy, że teraz jak ten zobaczy tego kolesia tutaj, albo ten by zobaczył,
Do not allow the Dragoon to chase the mortal from Spooky Hollow.
ale spokojnie, on jest właśnie, po to on ma nieziemski spokój, żeby Dragon nic mu nie zrobił. Prawda? Nic mu nie zrobi. John Hammer Senior. Tak jak przypuszczałem. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ten pan też w sumie jest spokojny, więc nie ma problemu. No, a ty już możesz skończyć, bo ty już zrobiłaś swoje zadanie. On powie wszystkim wokół, co się dzieje.
News of the cousin's treachery will doubtless bring a swift retribution.
Właśnie. I teraz pokażę swojemu kuzynkowi, że nie zabawia się tak z śmier- śmiertelnymi. Tfu, nieśmiertelnymi. Już po prostu z duchami. No, ktoś idzie mu ten wkopać? Senior idzie, dobra. Moce. Ojć, nie mamy już. Modlić się, że to wystarczyło, żeby nikt go nie ten. To teraz Dragon już ich nie będzie straszył. Jeżeli nie będzie, to wygraliśmy. Znaczy, wygraliśmy. Jeszcze trzeba tego pana tutaj, Erla, który właśnie robi te wszystkie rzeczy, wzywa Dragona. Jego trzeba e, przestraszyć. Po wszystkim. Moce. Dajesz, nieziemski spokój. No przecież już widziałeś, tak? O. Spokojnie się. A, czyli jednak idzie. Czyli się udało teoretycznie. To jest zabawne, jak widzicie tutaj, um, nie ma w ogóle ani Dragona, ani tego czwartego ducha.
Teraz ten pan zakopie czachę.
Jotu on if.
I jak ją zakopie, dragon jest nasz. A tu trzeba jeszcze zająć się tym tu. Mm. To też możemy wyłączyć. Tutaj potrzebne są trzy zdolności. Gutter Wind, Gust
Ah, here.
i Rain.
What a tin done.
Wszystko po to, żeby zdobyć... Dobra. Tu, tu i tu. I dobra, są wszystkie trzy razem. Wystarczyło? Chyba nie. Tylko z obecnego poziomu.
My
Aj, kurde, a nie udało nam się dragona. Tylko z obecnego poziomu. Tylko z obecnego poziomu. Też wiecie co, ja bym ją, Rain Dancer może przesunął troszeczkę tu. Może to jest kwestia tego, że ona nie sięgła. Nie no, sięgła. A Ether? Że ona nie sięgła. Wszyscy sięgają. O, o jest! Mamy to!
Storm among elementals answers your call of thunder and lightning.
Jest! Storm Talon! Myślałem, że będę musiał go już poza odcinkiem zbierać, ale na szczęście się udało.
All presumptuous mortals who dabble in astral affairs beyond their concern.
Czyli mamy naszego ducha piorunów. A skoro wszystko już jest załatwione, gdzie jest ten pan? Stary. Poznaj swo- proszę swój wytwór. Nie! Tylko na konkretnego śmiertelnika, gdzie on jest. Jest. Earl. Zdolność luźnej główki polega na tym, że on lata tu wszędzie cały czas, ale e, pomimo tego właśnie on będzie cały czas nawiedzać tamtego gościa. On będzie patrzeć, gdzie on jest i on będzie po prostu za nim podążać teraz. Przynajmniej teoretycznie. Gdzie on? Kaj on poszedł? W chałupę wlazł. A to stetryczały dziad. Tak się, stary, bawić nie będziemy.
Postraszmy trochę ludzi w sumie. O! Haha, przeraziliśmy ludzi. Bench. Moce. Deadly Pursuit aż cztery tysiące czterysta kosztuje. No to troszeczkę, niestety. Moce. Shocking Odor. Którędy biegniesz? Przed siebie, dobra. Dobra, jeden spadł, poszedł w pizdiec. Banzai. Pokaż temu panu, dlaczego się z nami nie zadziera. Bench. Luźna. Gorzej ci. Pościg. Bind. Na tego gościa odpowiedniego? Tak, na odpowiedniego na szczęście. Dobra. A... Terror Incarnation. A, on się tutaj już nigdzie nie pojawi za bardzo. Chyba że tu w drzwiach. A, nic to nie... A, o dziesięć mi plazmy podniosło, ale czat po prostu... Ojej, teraz jest najgorzej, bo... Ty, ale ty... Ty u... uważaj, używaj mocy, co? Czy nie że tylko z obecnego poziomu? No właśnie. A, myślę, że tu się wycwani i przejdzie. Nie ma tak dobrze, mój drogi. Ty już nie musisz tylko z obecnego poziomu. Aj! Moce. Hailstone! A nie, nie użyjemy tutaj. Storm Talon. Aha, mogę tylko deszcza.
No cóż, może też go trochę przerazi. Albo i nie. Aha, ho, ho, ho. Właśnie ciekawe, czy jakbym użył tak naprawdę deszczu e, na tym tutaj panie, e, gdzie był kruczogłosy. Tutaj deszczu i na przykład zamienił go w krew. Ciekawe, jak dużo by mi to dało. Bind. Tutaj. Ty, ale ty używaj mocy, co? A, ty nie masz już tych. Pięknie. Shattering Song. Zdążę? Pykło! No to skoro ten pan już ucieka, jesteśmy wolni. Możemy kończyć misję. I to mi się podoba. Nie musiało się wczoraj zacinać, żeby zadziałało. A usłyszmy jeszcze tak, o. Moce, ale nie tylko z obecnego poziomu, tylko ogólnie. Czego on się boi? Boi się bycia podpalonym i porażonym prądem. Albo burzy. No niestety nie mieliśmy tutaj jak go podpalić. Dobra, benczuj już. Znikasz ty? Papa. Nie wracaj za szybko. I misja wykonana. I do tego na, na trzy czachy. Znaczy trzy, trzy dynie. Wszystkie duchy odblokowane. Dla mnie spoko. Dobra, w takim razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to standardowo wiecie, możecie dać te łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Na następnej mapie, którą no, nie mamy dużego wyboru, musimy ją zrobić. Ojej, nie to, nie to, nie to. E, będziemy odblokować jednego ducha tylko, na szczęście, ale za to bardzo potężnego, który ułatwi nam trochę zadanie. Jak widać, duchy są, zostały nam tylko dwa. Je, tutaj będzie ten duch z najnowszej misji, znaczy tej następnego odcinka, tu będzie duch e, z kolejnej. I wszystko zrobione w sumie. Wykupujemy w sumie od razu wszystko. O, perfekt. Dobrze, tak więc cóż, niech moc duchów zawsze będzie z wami. Nie przyzywajcie duchów przy pomocy czaszek, bo jeszcze coś was pogoni. A ja żegnam cieplutko.